Każdy z nas marzy, by żyć w przestrzeni, która otacza dobro, wrażliwość, empatia, a każdy z nas też może dołożyć własną cegiełkę, żeby tak właśnie było. Bardzo szczególnym obszarem aktywności miasta, ale też dziesiątków organizacji pozarządowych, ludzi, instytucji jest to, byśmy zmieniali rzeczywistość naszego miasta. Udaje się. Robimy to od 21 lat. Choć myślę, że wiele przed nami, to dzięki tej niezwykłej pasji, tej energii naszych przyjaciół, mieszkańców Gdyni udało się już bardzo wiele. Bardzo mnie to cieszy, ta gala to takie wielkie święto. Normalnie spotykaliśmy się w maju. Pandemia pokrzyżowała trochę te normalne plany, ale bardzo się cieszę, że mogliśmy się tak bezpośrednio spotkać i świętować 21. galę Gdyni bez barier.
Ciężko uwierzyć, że coś, co sprawia nam radość, frajdę, z czego się czerpie masę energii, że to może być aż tak docenione. To jest tak ważna nagroda. Ja jeszcze nie podkreśliłam tego na scenie, ale naprawdę, jeżeli człowiek jest w takim miejscu, w takim towarzystwie, no to zapomina wszystkie słowa, ale jest to dla mnie bardzo, bardzo ważne. A skąd pomysł na wystawę? Żeby naprawdę osoby pełnosprawne patrzyły niepełnosprawnym prosto w oczy, żeby nie mijały ze strachu, bo często jest to strach. Często jestem świadkiem, gdy dzieci, które nie mają żadnych zahamowań, podchodzą do osób niepełnosprawnych z ciekawością i rodzice ich odciągają. Nie róbcie tego, naprawdę, pozwólcie podejść dziecku, zapytać. Osoby niepełnosprawne z przyjemnością wytłumaczą, przytulą i naprawdę bliskim jest to, aby byli razem z nami, żeby nie byli podkreślani sprawni, niepełnosprawni. Przyjaciele, po prostu, znajomi.
Dla mnie to był szok. Dla mnie to było niesamowite zdziwienie, dlatego że my nie działamy tak bardzo spektakularnie na rzecz osób niepełnosprawnych. I kiedy zaczęłam się zastanawiać, dlaczego ta nagroda jest właśnie dla Festiwalu Wrażliwego, zaczęliśmy sobie uświadamiać, jak właśnie ważne jest łamanie tych barier mentalnych, tych barier pomiędzyludzkich. I one dotyczą zarówno osób niepełnosprawnych, jak i osób wykluczonych z innych powodów, z powodu pochodzenia, wiary, orientacji, sposobu myślenia czy poglądu.